Wow! Okej, tutaj nic nie ma w takim razie. Tutaj coś może być.
O, widziałam światło!
Tam są jeszcze jakieś itemy?
Syna.
Ta jest, powinno w chuj być chyba.
Ja się topić zaczęłam i uciekłam. Jak ty tam zaczęła?
<laughs>
Masz wszystko? Masz wszystko, czy nie jeszcze?
Podoba mi się to pod wodą jak
Chyba wszystko?
No, tamten też.
No, 6 latarek, 4 łopaty, tak?
Będę gdzie... O, tam.
Ale chłop naprawił flarę w takim razie na tej mapie.
Dobra, możemy iść.
No to idziemy.
Pierwsza czy ja?
To pojedynczo. Jak chcesz.
To nie jest łopata.
Mogę przebiec. To ja spróbuję przebiec. Biec?
To?
Biec?
Biegnij.
Biec?
Wierzę w ciebie. Agata, żyjesz? Krzyknij ból, ból, jak się topisz. Okej, chyba nie żyje. Okej, czy ten most też jest rozjebany? Ja pierdolę.
No, a ja jestem pod mostem. Dzień dobry.
Jestem z tobą.
Siema.
Tam nie idź.
Siema.
Będę jakoś może
Zastanawiam się, jak wrócić, ale...
Oba mosty rozjebane, jesteśmy w dupie.
<laughs> A nie da się tam przejść przy murku? A idę do was, chuj, najwyżej się wyjebiemy.
Nie przy murku.
No tutaj przy tym.
Może jakoś tutaj, wiesz?
Nie wiem, no bo jakoś trzeba, kurde, wrócić, nie?
Wrócić. Ja w ogóle potrzebuję dojść. O.
No to też prawda.
Nie wiem, czy się...
Ej, da się. Tu się da iść.
Dobra, tutaj widzę, że się da. Tylko do tego, do środka, żeby dojść.
Tylko teraz pytanie, jak do facility dojść, do środka. Może jak przeskoczycie na YOLO, tam to przepłyniecie? Nie wiem, ja spróbuję.
Zastanawiam się, czy tam bardziej naokoło nie przejść i tam nie spróbować po prostu.
O. Trup Agaty chyba jest gdzieś, bo dostałem ten sam widok.
Tam bym nie tam nie, raczej tutaj.
I tędy gdzieś po prostu przepłynąć. Da się przejść!
O, fuck, udało się przepłynąć.
Tak, ale jest...
Wszedłeś?
Tak, jest, ale jest chujowo przejść. Mam łopatę jak coś.
Ja nie mam miejsca.
Jak to nie masz miejsca? Ile ty masz przedmiotów?
Nic nie mam. Nie byłam przy tym. Mam latarki.
O, jest pułapka. I jest fire obok.
A da się płynąć z lutem?
Chyba waga ma znaczenie. A, was jest dwóch.
Agata właśnie powiedziała siema głosem Pika, więc odwrotnie.
Co?
I powiedział właśnie siema Agaty głosem. Podobna rzecz to wtedy do tego. Dobra, spróbuję wziąć, nie wiem. Silniki płynąć? To nie wiem co.
Zaczekaj przy drzwiach, ja zaraz...
Hello. O kurwa.
O, może... Stomper dead.
Macie łopatę?
Jak sądzisz?
Tak.
O.
Rozjebany.
O.
Tam jeszcze dwa jupi łaziły.
Ogólnie da się w obie strony przejść, jest to upierdliwe, ale się da. Bo w tą stronę można po dachu budynku. Nie wiem, czy widzieliście, czy inaczej przeszliście.
Nie.
Nie, ja pływałem.
Ja przepłynęłam.
A, da się przeskoczyć z lądu na dach tego tam składziku, czy jak to poprawnie.
Dobra, tunele są tam, gdzie są jupi.
A odwrotnie?
I przejść tutaj po prostu. No to czyli idziemy tam, do Fire'a. Cześć Yupi. Co tam? A dwa Yupi! No co? Co chcesz ode mnie? Się normalnie lecę. Tu jest pająk.
Tak.
Ała!
Gdzie? Won! Won! <laughs> Dead. Dzień dobry, Agata.
Dobra, można odpływać chyba, nie? Telepek rzeczy. No. Na mainie stały se dwa jepiki i pająk. <laughs>
Zajebiście.
Tylko jak się wchodziło, to od razu jepiki się wkurwiały, nie wiem czemu. Nawet itemów nie zabraliśmy im ani nic.
<clears throat> Ale mieliście coś przy sobie, latarki pewnie.
No właśnie nic nie mieliśmy. Znaczy, no ja nic nie miałem, jak wszedłem tam, żeby zobaczyć.
Ja też nic nie miałam.
Ej, no połowę wynieśliśmy nawet.
Ja miałem łopatę.
329 to i tak dobry wynik.
No wiem, że miałeś łopatę, ale chodzi o to, że jakby nie mieliśmy rzeczy, które one mogłyby zajebać za bardzo. Przynajmniej ja nie miałem.
March jest wolny.
Jak wchodziłem, a oba były wkurwione, no to na marsza możemy iść.
Melon.
Poprawił Flooded Adamansa, ale da się normalnie nawet przenieść rzeczy, także nie ma tragedii.
Agata jest? Jest. Dzień dobry.
Dobry.
Mogło być lepiej, ale nie ma tragedii. Dobra, lecimy na marsz.
Lecimy na Marsa.
Biorę łopatę na maina.
Wiecie co? Jesteśmy jak w Teletubbisie w sumie, tylko dorosłych.
Siema!
Po tej stronie nic nie ma, jest jeden fire.
Siema!
Jest jeden fire, tam, ale tam nic nie ma.
Jak coś na mainie leży łopata.
Tu jest drugi fire. Tym fire'em pewnie wszedł Nartan.
Wow!
Przeszła.
Okej, tutaj nic nie ma w takim razie. Tutaj coś może być.
O! Widziałam światło!
Siema. Dzień dobry.
Dobry. Tomek?
Ja?
Nawet w ciemności widzę twój tyłek.
Nie po to nim świecę, żeby nie było go widać.
Wychodzi ci.
Nie!
Eee! <laughs> Hamuwa.
Tutaj, Anu. Tutaj. Z tej strony zobaczmy. Dobra. Ja spróbuję zobaczyć, czy da się tą wieżyczkę obejść. Nie.
Okej.
Chowaj się bardziej za winklem, żeby ci nie postrzeliło. Trochę się da, ale tak słabo.
Co tam się da?
Iść tam?
Wieżyczka jest na korytarzu.
No jest. Po tej stronie jest cały hallway.
Ty jesteś na górze nade mną?
Tak, właśnie zaskoczyłem.
Okej.
Wychodzę, bo mam 4 itemy.
Chyba słyszę Tompera.
To niedobrze.
Tamtą stronę był main, jeżeli dobrze pamiętam. Aaaa!
Kurwa, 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 kurwa.
Uciekaj, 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 uciekaj! To nie tu jest main. A! Ja nie wiem, gdzie jest main. Zginę tutaj! Zginę, Anno! Ratuj się, kto może! O, mam śmieci. Ania, żyjesz?
Nie, tam!
Tędy, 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 szybko, tutaj, tutaj, tutaj! Tu!
Ja mam 20.
Uciekaj!
Idę którędy do domu.
Na dół, na dół, na dół, na dół! Biegnij na dół! Zabity! Zabity, zabity. Żyjesz? Żyjesz.
Ja.
Zabiłem go. Dobra, jeden przedmiot, wracamy.
Wow.
Dobra, idziemy we dwójkę, bo tutaj jest babun.
Dobra, ja nie mam nic, ale w ogóle jestem na strzała, nie?
Tepnijcie!
Gigant jest przy statku samym. Uciekaj! Cofajmy się, cofamy się, cofamy się. Nie wiem, czy nie lepiej będzie pójść w drugą stronę. A nie, gdzie jesteś?
Tutaj, z lewej twojej.
Tu? A, to tak daleko uciekłaś, okej.
Tu jestem.
Bo ogółem gigant jest przy samym statku i to będzie tak średnio. Zastanawiam się, czy nie z drugiej strony nie będzie łatwiej podejść. A ja też jestem na strzała jak coś. Dobra, chodź.
Żeby nas tepnęli w sumie, no.
Chodź, spróbujmy. Ja mam przedmiot. Wyrzuci przedmioty, więc ja wolę spróbować donieść. Chodź, spróbujemy. Będzie dobrze.
Nie będzie.
Idziesz za mną? Chodź. Chodź za mną, w razie czego ty się chociaż uratujesz. A ja wyrzucę tackę.
Ja wolę iść gdzieś kurwa, żeby mnie ktoś tepnął.
Nie, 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 nie. Cofaj się. Uciekaj, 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 uciekaj do tyłu, do tyłu. Tutaj fire exit jest. Do fire exita chodź. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Chodź do samego fire'a. Bo on zasadniczo na mnie spojrzał, więc wiedział, gdzie jestem. Fuck, gigant, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tepajcie, a nie! A! A nikt ani nie tepa. Bile. Tepajcie, Anie. Anie, tepajcie.
Po pszczoły musimy iść, po pszczoły musimy iść.
Pszczoły, pszczoły, pszczoły. No, no, no wiem.
Nie, kurwa! Ja pierdolę.
Jeszcze jedne tam są?
Tak, tak, tak. O kurwa. A się przeczyło?
Ja pierdolę. O.
Babuny się biły fiutami i pitek jadł przy okazji.
Jeżeli ktoś jest bez latarki, to latarka jedna przyleci razem z drabiną. Ja chwytam drabinę, lecę na fajera.
Ja nie mam.
A, udało się, halo, dzień dobry, nara.
Ja też nie mam. <clears throat>
Jak w tamtą stronę było, nie?
Na fire? Tutaj.
Mam latarkę. Zapraszam, zapraszam. Idziecie do maina czy na fire? Bo Radek poszedł na fire.
Fire.
Chyba na maina?
To jak na maina, to zapraszam ze mną. Jak coś, ja mam latarkę.
Też mam. Uwaga, mam pułapki
O,
O, pułapka.
na suficie.
Na górze jest magazyn.
Widzę.
Mamy kitku! Mamy kitku!
Dobra, zaniosę to
i tutaj nic nie było oprócz kitku?
przed wejście.
Kitku chyba trzeba zanieść do statku, wiesz?
Podaj mi coś, mam jeszcze dwa. Jak masz coś, to możesz mi dać.
Ja mam tylko znak. Ale wolę go zachować, żeby móc się bić.
To możesz mi dać, no. Dobra, to ja zaniosę.
Ja nic nie mam niestety. No.
Tutaj są rzeczy jeszcze, patrzę.
O, no pięknie.
Więc to tam temu.
O, tutaj są jakieś rzeczy. Ale może tam jeszcze coś jest, wiesz?
Tutaj nic więcej nie ma już.
Masz coś małego jeszcze?
Nie, tylko to, co mamy. Jedyne rzeczy, które możemy zdobyć, są tam.
No dobra, to ja...
Ale Tomek ma coś małego, żeby dać Agacie?
Nie mam nic małego, mam tylko znak.
A, okej. Nie masz nic małego?
Mam dużego, sorry. Wybacz, że rozczarowałem.
Będziesz go bił?
Raczej nie. Chyba że będzie bieg w naszą stronę.
Jest gdzieś, jest gdzieś. Właśnie biegnie.
Biegnie w naszą stronę. Ania, on biegnie w twoją. Uciekaj tam. Uciekaj, uciekaj. Gratulacje, Anna.
Już kurwa mać.
Co tu się wydarzyło?
Bieg w twoją stronę. Ja krzyczałem uciekaj, a ty stoisz jak kołek.
Leniuchy jebane.
Nie, ja biegłam.
U mnie stałaś. U mnie stałaś w miejscu.
Tylko Agata zaczęła przynosić itemy na statek, więc chyba coś się wydarzyło.
Nie, biegłam. Przecież nie mogłem.
Tylko tu jest pająk i hygroder. Aha, i tu coś zdechło.
Było dziwne.
I tu coś zdechło. Dzięki, Radek. To twój zespół był, a nie coś.
Coś, Tomek zdechł.
No w Marcie jest Eclipse, więc <laughs> raczej nie.
Kurwa.
Pięknie! Pięknie!
Serio?
Nawet go nie widziałem, tylko zobaczyłem w ostatnim momencie, jak ci skręcał kark, a patrzyłem cały czas na ciebie.
Aha, bo to nie... Bo to nie Ania już była
Rozumiem.
Ania i ja umarliśmy razem, bo pająk dopadł do Ani, ja próbowałem ją obronić, a Ania stała jak kołek.
A, siema, kurwa.
Bo ja słyszałem zza siebie głosem Ani, ja nie wiem gdzie i myślałem, że Ania gdzieś chodzi.
Co ty się tak kurwa czaisz z tym brackenem?
I chciałem pająka zabić, co kurwa bracken do mnie mówił.
Ja pierdolę. A oni się zgubili serio, tylko kurwa nie wiem, gdzie są.
O, teraz zobacz.
A tam bracken się czai, o Jezu.
Oho, no czaję się dalej, pa.
Kurwa czai bracken.
Nie?
Gdzie on się czai?
Tam. No stoi, patrzy.
O, widzę, o!
Znaczy kuca w sumie.
No, ej, co z tym kurwa jest nie tak?
Radek nie żyje, Ania chyba też.
Zbagował się może?
Ania chyba tam go ładnie tam. Nie wiem, czy jaszczur żyje. Ja się nie obrażę, jak się bracken zbugował Radek, jakby spoko, nie? <laughs> No tam się kłóca, patrzy sobie.
Dalej kuca? Czekaj. Nie, idzie.
Nie, nie zbugował się.
To kogo obserwujemy? Komu kark skręci pierwszemu?
Ja bym wychodził w sumie. I tak już dużo wynieśliśmy.
Nikomu, są świadomi tego, że tam jest. Nie, dalej stoi, pa.
A tu jest bracken jeszcze i w
Widzę, widać te oczy.
No, stoi.
nas za bardzo zamknie.
Tam jest pewnie jego pokój. Po prostu. Leci do Agaty. O, nie zdążył. <laughs>
No to prawda.
Słyszałam to, spanikowałam.
Miałaś wybór, albo zginiesz od pułapki, albo od Brackena.
Good shit, good shit.
Kurwa, jeszcze te dwa itemy muszę wygenerować.
Mogłam od Brackena. A ja się wystraszyłam, bo go usłyszałam ze sobą i mówię, chuj.
Unlucky.
<laughs>
No, nie dziwię ci się. Chrapanko Brackena, najgorsza możliwa rzecz, jaką można usłyszeć w łóżku.
O Jezu, tak. Buxtona dopadnie Bracken. A nie, idziemy na zewnątrz.
Następny nie zobaczę.
Lubię Brackeny.
Parkany spoko, no.
Co słodkie.
Są najfajniejszym potworem tu. Przynajmniej jak dla mnie. Widziałam typa, który robił już tą taką realistyczną wersję Brackena. Znaczy realistyczną, model taki bardziej realistyczny, nie?
No.
Ja czekam, aż ktoś zrobi cosplay i na Pyrkonie będzie biegał do ludzi i ich przytulał.
Fajnie. O mój Boże. Jakbym pojechała na Pyrkon w tym roku, to bym to zrobiła.
Pojechałbym znowu na Pyrkon po 7 latach tylko po to, żeby to zobaczyć.
Ja też.
Bry.
Bry.
Pierdolony Bracken śmieć.
Tak.
Ja tak spanikowałam, jak go ze sobą usłyszałam, zaharczał, że wbiegłam w tą pułapkę, bo słyszałam, że on za mną robi to. I miałam tak...
Nie było go za
On dosłownie biegł do ciebie.
Biegł, był za nią już.
No.
Tak?
Te.
Ja tam w tamtą stronę patrzyłem. Mamy 1200 zebrane, także.
To było fajne.
O kurde,
A, wciul.
Ja to
Jedyne co jeszcze
nie
będę chyba
można zrobić...
kupiliśmy.
kończyć już.
<laughs>
Ty już zmykasz?
Już?
Mhm. No.
Mówiłaś, że za pół godziny.
Już zostało, a ja jeszcze okazuje się, że będę musiała coś zrobić.
Oszukistka.
Oszukistka, oszukujesz. Nieładnie tak.
Niestety, poza tym chyba, że mogę w trakcie kłoty sobie pójść. O, czy...
Możesz, czemu nie?
No tak, no jak będziemy na
No dobra, to tak zrobię.
Ja specjalnie tam wkładam, a ty wyciągasz.
orbicie, to
No to jeszcze chwilę posiedzę.
To jest ich miejsce.
Dobra.
Agatka, spray masz, jeśli chcesz.
Mam już... A nie, nie mam. Myślałam, że mam. Nie mam.
I spray i walkie.
O!
Wszystko jest.
To to ja też.